Cześć, tu Damian Marszałek z Programowanie to Wyzwanie.
I Sławek Król.
Chcielibyśmy Was zaprosić na taki przełomowy odcinek, ponieważ właśnie kończymy rok 2020 i zaczynamy 2021, dlatego podsumujemy trochę, co na rynku pracy słychać z technologii IT w 2020 roku oraz jakie są nasze przewidywania i prognozy co do trendów 2021. Serdecznie zapraszamy. No dobra, to zacznijmy może trochę od samego rynku pracy, jak on wygląda obecnie. Przejrzeliśmy kilka ofert, przejrzeliśmy też ogólnie rynek pracy, no i mamy pewne wnioski. Ja może zacznę od takiego najbardziej oczywistego, który się rzuca w oczy. No to w 2020 roku praktycznie 95% ofert pracy z rynku IT dopuszcza pracę zdalną. Wcześniej no to było tak naprawdę tylko kilka procent. Bardzo rzadko się zdarzało i to były takie typowo prace, gdzie cała firma jest zdalna, gdzie zespoły są już tylko i wyłącznie zdalnie ze sobą połączone.
Tak.
No,
Ewentualnie jakaś część na zdalnie, nie? Tylko 2 dni w biurze, 3 dni zdalnie.
tak.
Jakieś takie połowiczne. No a teraz zdecydowanie więcej.
No ale wiadomo, pandemia wymusiła. No i branża się przystosowała. I też trzeba zaznaczyć, że jakby to przystosowanie nie jest z uszczerbkiem dla branży, ponieważ jeśli ktoś sobie dobrze zorganizuje pracę we własnym środowisku w domu, dobrze sobie skonfiguruje swoje narzędzia, to tak naprawdę wydajność pracy może być nawet wyższa niż w biurze.
Tak, w znacznej większości firmy pomagają ogarnąć sobie, nie wiem, stanowisko pracy w domu i tak dalej, no bo w IT dba się zazwyczaj o pracownika, jeśli chodzi o sprzęt, więc nie ma problemu z pracą zdalną. Kolejnym takim trendem, co się da zauważyć w tym roku, jest dużo mniejsza liczba, moim zdaniem, dużo mniejsza liczba ofert pracy dla juniorów.
Tak. I to jest coś, co jest jakby dla mnie no, zaskakujące, ponieważ jakiś czas temu, jak śledziliśmy, jeśli dało się śledzić rynek pracy, to tej pracy dla juniorów było naprawdę dużo, a teraz ofert dla juniorów jest mało. Możemy tylko podejrzewać, czym to się wiąże, że po prostu ogólnie rynek jest troszeczkę bardziej trudny teraz i firmy nie mają na tyle, można powiedzieć, zasobów, aby poświęcać czas na rozwój pracownika. Jest teraz duże zapotrzebowanie na pracowników już doświadczonych, aby dokończyć lub rozpocząć te projekty, które są, a takie mniejsze projekty nie do końca są teraz szybko zaczynane ze względu na sytuację na rynku ogólnie, w gospodarce polskiej i nie tylko.
Tak, to na pewno, ale też na pewno wpływ ma na to to, że bardzo dużo młodzieży teraz kieruje się w informatykę. Idzie w informatykę i tych juniorów tak naprawdę jest masa. I pewnie te stanowiska gdzieś tam są w tych firmach, ale najczęściej pewnie już obstawione jakimś stażystą, jakimś studentem, więc raczej rynek teraz potrzebuje specjalistów. Osoby, które przeskoczyły właśnie tego juniora i celują wyżej.
no już siedzą dłużej.
Są samodzielne w tym, co robią, nie?
No, dokładnie.
No ale to wcale nie znaczy, że jeśli słuchają nas jacyś ludzie, którzy chcą zacząć przygodę, czy zaczynają, że trzeba się załamać i w ogóle oj rany, to ja nie dam rady. No wręcz przeciwnie, nawet jeśli, nie wiem, dana firma, wchodzisz sobie, interesuje cię, nie wiem, zajmuje się czymś, co cię interesuje, robi jakieś fajne rzeczy, które chciałbyś robić i ma w zakładce kariera na swojej stronie jakieś ogłoszenie, ale dla specjalistów, nie dla juniorów, no nie zaszkodzi, jak wyślesz CV, gdzie jasno zaznaczysz, że jesteś juniorem, bo być może i tak będziesz korzystną opcją dla tego pracodawcy. No ważne jest, żeby być z takim otwartym umysłem, że chcesz się nauczyć, jestem świadomy, że się chcę nauczyć i tak naprawdę często jest to doceniane, więc to nie jest tak, że trzeba się załamać, płakać i no jest fatalnie, no bo do tego taka postawa do niczego nie prowadzi.
Tak. Bo lepszy jest junior, który chce się uczyć, niż mid, któremu już się nie chce.
Który uważa, że wszystko umie,
No, dokładnie.
zatrzymał się na pewnym poziomie, który go satysfakcjonuje i nie chce się rozwijać. No to prawda. To prawda. Tak też się zdarza, więc tak. No dobra. Kolejną jakby takim trendem, nazwijmy to, jest też więcej ofert z e-commerce. No to zamknięcie branży takiej realnej, sklepów i tak dalej, galerii mocno przyczyniło się do tego, że o 40% więcej zakupów jest wykonywane w sieci. Więc te wszystkie branże muszą mieć jakieś dostosowane systemy większe lub mniejsze, czy to małe sklepy, czy ogromne, ogromne hurtownie elektroniczne, które no, tą sprzedaż muszą generować.
Tak, nawet sklepy takie osiedlowe, większe, nie wiem, centrum na przykład już mają strony, sklepy, w których można robić zakupy, więc każdy sklep teraz chce mieć i chce być jeszcze online, nie? No, bo inaczej całkiem siądzie mu sprzedaż.
Dokładnie. No, dawniej sprzedaż online była takim trochę fajnie jak jest, a teraz już no musi być, nie?
Tak.
Bo tak naprawdę w każdej chwili może rynek zamknąć się całkiem, nie wiem, zabronione może zostać przemieszczenie i wtedy tylko i wyłącznie ta sprzedaż online nas uratuje. Więc bardzo dużo firm no, zgłosiło zapotrzebowanie na tego typu usługi, dlatego branża e-commerce ma teraz bardzo duże zapotrzebowanie na pracowników i tutaj no, głównie Magento. No, jest to dość specyficzna platforma, gdzie jakby ten próg wejścia jest trudny, można powiedzieć, no ale nie zaporowy. Są też jakby tak, to jest tak jakby wąska dziedzina, że firmy, które się tym zajmują, sami jakby polecają no, doszkalanie w tej dziedzinie przez początkowy okres, żeby jednak wdrożyć, zaadaptować takiego pracownika, więc tutaj też warto no, się zainteresować, nawet jeśli nie mieliśmy do czynienia, nie wiem, z Magento, platformą Magento, no, żeby sobie nie blokować takich drzwi, tylko jeśli ktoś ma ochotę, to po prostu aplikować i nauczyć się już tego, będąc w nowej firmie od doświadczonych osób.
Tak. Tak. Magento to niby PHP, ale już jest nawet stanowisko Magento Developer, nie? Czyli to jest naprawdę szeroka dziedzina.
Tak, tak.
No to jest taki gruby framework do tworzenia tych e-commerce'ów.
No gdzieś tam PHP u podstaw jest, ale to...
Tak, no ale <laughs>
<laughs> No tak, no ale no e-commerce to nie tylko Magento. Są z powodzeniem stawiane sklepy na WordPressie, na PrestaShopie, jak również usługi abonamentowe typu Shoplo czy e-Shopper.
tak.
Więc my jako deweloperzy też musimy po prostu patrzeć na to, że w tych firmach, które oferują takie usługi, no zapotrzebowanie na deweloperów też jest, no bo te usługi trzeba ciągle
Rozwijać, utrzymywać.
utrzymywać dokładnie. Oczywiście przeglądając oferty i rynek IT, no nie patrzyliśmy całościowo, tylko my jesteśmy głównie, można nas nazwać web developerami, więc jakby obracamy się w tych technologiach, no ale możemy się też przyjrzeć nie tylko na PHP, w którym jakby mamy do czynienia na co dzień, no ale oczywiście też jest w tym Java, Python czy JavaScript.
Tak. Dokładnie. Najbardziej popularnym w 2020 roku i pewnie tak zostanie na obecną chwilę jest JavaScript. No ale to ze względu na to, że to jest język, którego można użyć <laughs> niemal wszędzie i w webówce, i w aplikacjach mobilnych nawet, i nawet ma biblioteki do IoT.
Nawet grep nim można napisać.
Jasne. I naprawdę jest masa ofert na właśnie frontend dewelopera, czy w ogóle dewelopera Java, znaczy JavaScriptu, <laughs> bo to jednak nie to samo. Jak tak przeglądałem, to jest tak około 1000-1200 ofert pracy na samą Polskę, więc jest tego masa, jest czym wybierać. I są różne przekroje, od juniorów do seniorów. Widełki, no to różnie. Junior może się liczyć, tak ja wiem, 3-3,5 tysiąca. No senior gdzieś pewnie do 13. No ale to nie są takie sztywne granice. Ktoś może zarobić więcej, ktoś może zarobić mniej. Wiadomo, zależy do jakiej firmy się trafi.
Też zależy od stanowiska, nie?
Dokładnie.
Rzadko kiedy też jest takie czyste stanowisko, nie wiem, JavaScript developer, tylko raczej jest to sprzężone z jakimiś innymi technologiami, które musisz znać, nie?
Tak, jasne. Dokładnie. Czasem jest praca w Node, który też możemy po backu pisać aplikację, naprawdę mega wszechstronny język.
No dokładnie. Dlatego to jest właśnie ta przewaga, nie? Bo możesz sobie ogarnąć front, back i apkę.
Tak. I nawet mobilkę w React Native napisać, nie?
Dokładnie, i apkę. Dlatego to jest też bardzo uniwersalnie się tego uczyć, bo kiedy, nie wiem, na początku drogi w sumie nie wiesz, czy wolisz bardziej być na front, na back i tak dalej, to ucząc się JavaScriptu...
Tak. Możesz ogarniać jedno i drugie, nie?
No i tutaj też zaznaczmy, że raczej już do takiego starego lamusa odchodzi jQuery.
Fajna sprawa. Tak.
No już raczej coraz rzadziej się korzysta, teraz już na froncie modne są frameworki jak React, Angular, Vue, więc tam między nimi jest ciągła <laughs> rywalizacja, a można to tak nazwać.
Dokładnie.
No i pewnie to utrzyma się w 2021 roku, tak mi się wydaje.
Na to wszystko wskazuje, nie?
Dokładnie, nic nie ma żadnego takiego potentata, który mógłby tą trójkę jakoś rozdzielić, aczkolwiek rok jest długi.
Tak. No i wychodząc poza JavaScript, mamy też w sumie dość mocny wzrost technologii Flutter w roku 2020.
Tak, to jest na obecną chwilę w Polsce zbyt wielu ofert pracy nie ma, ale to podejrzewam dlatego, że mamy wielu Javowców, którzy piszą aplikacje na Androida i iOS-owców, którzy się wyspecjalizowali w tym, ale coraz większą właśnie popularność zyskuje Flutter, więc widełki też są fajne w Flutterze, bo junior koło 4000, a senior nawet do 14.
I tutaj zaznaczę, że tak naprawdę jak ktoś mówi, że ma na przykład 1,5 roku doświadczenia w Flutterze, to już nie jest juniorem.
Tak, to już jest dużo.
To jest bardzo fajne, dlatego że ta technologia jest bardzo młoda, bardzo świeża, stąd też pewnie jeszcze jakby rynek nie jest nią przesączony, dlatego mniej i mniej ofert pracy, no ale ma konkretne korzyści, dla których się tak szybko rozwija. Po prostu jest dużo aspektów, które dają jej przewagę, na przykład nad Reactem, nie?
Tak.
Ale o tym może zrobimy kolejny odcinek, gdzie sobie porównamy te dwie technologie, jeśli oczywiście będziecie chcieli. Tutaj tylko tak wspominamy. I no tutaj jakby też ucząc się Fluttera, no to musimy się też nauczyć nowego języka programowania.
Tak, bo tam mamy Darta.
No, dokładnie, więc to też jakby no, ten próg wejścia jest taki dość obszerny.
Tak.
No ale no to wiadomo, no, jak ktoś nie chce się rozwijać, no to też nie myśli za bardzo o rynku pracy, o zmianie pracy, o tym, co teraz jest na topie, jakie są trendy. Ale jeśli ktoś to śledzi, no to tak no, automatycznie ma też mózg otwarty na nowe wyzwania, na nowe technologie, na nową wiedzę, bo jest to no, owocne cały czas się rozwijać. No i to też to jest tak, że przyszłościowo jak robimy projekty, to tak naprawdę mając zasób wiedzy szerszy, no to wybieramy technologię pod projekt, a nie dokładnie, a nie tak, że jesteśmy skazani na coś, co akurat niekoniecznie będzie optymalne w tej technologii, którą umiemy, więc to na pewno jest fajne.
Tak. Mamy w czym wybierać przede wszystkim i tak.
No ale jak już tak wyszliśmy poza w sumie JavaScript, PHP, no to też trzeba zaznaczyć, że bardzo prężnie na rynku widnieje Python.
Tak.
I to ze względu głównie też w połączeniu z sztuczną inteligencją.
Tak, machine learning, AI w ogóle, no to teraz pewnie to zacznie wieść prym, No bo jest coraz więcej, tak, właśnie strasznie dużo jest, może nie ofert pracy jeszcze, ale dużo się mówi o tym i coraz więcej jest różnych projektów, które właśnie zawierają w sobie machine learning, więc będzie pewnie tego coraz więcej, więc też bardzo no, przyszłościowy język mi się wydaje.
To jest bardzo nośny temat teraz. No w sumie jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to tak naprawdę no to Java od zawsze była kojarzona, no ale Python też mocno tam w to, że tak powiem, inwestuje, biblioteki i tak dalej i projekty, które teraz są tworzone, a ta sztuczna inteligencja jednak będzie przenikać do naszego życia i to nie tylko, jak to się kiedyś sądziło, że nie wiem, w medycynie, w diagnozowaniu chorób, ale w codziennych, zwykłych czynnościach.
Tak.
Dlatego projekty coraz bardziej będą wyposażone w tego typu technologie, algorytmy, więc tutaj warto sobie poznać chociaż jeden jakby język, w którym bardzo łatwo możemy na wysokim poziomie obsłużyć, wdrożyć i zaimplementować no, AI, bo to na pewno jest przyszłość, nie tylko w wielkich projektach, ale nawet w zwykłych małych apkach, które będą tego korzystać.
Tak. No i kolejnym językiem, który się już od dawna uważa za wymierający, Java, a tak naprawdę Java nie umrze, <laughs> ponieważ mamy masę projektów w Javie, które trzeba utrzymywać.
Coś umrzeć nie może. <laughs> Nie.
Java też istnieje <laughs> dlatego, że mamy apki na Androida, mamy dużo Javowców, którzy właśnie się specjalizują w apkach, nie?
Mhm.
Mamy niby Kotlina, który też zyskuje popularność, ale jednak Java ciągle w bankowości dużo Java jest masa projektów, które no, trzeba utrzymywać.
Tak.
Wielkie firmy, które zainwestowały gruby hajs w projekty, które są napisane na Javie, nagle nie przepiszą tego na coś innego, coś, co jest teraz na hypie.
No, dlatego też oferty pracy dla seniorów z Javą są, widełki mają bardzo wysokie, są bardzo dobrze opłacane, dlatego że właśnie technologia jest już no, mocno na rynku, są projekty skomplikowane i specjalistów w tej dziedzinie naprawdę potrzeba. No więc jeśli ktoś ma ochotę, jeśli się komuś to podoba, no to też, mimo że technologia nie jest świeża, jakaś super nowa, warto, warto, bo na pewno pracy nie braknie.
Tak, dużo jest ofert pracy nawet na całą Polskę, a jak teraz mamy pracę zdalną, więc możemy pracować tak naprawdę wszędzie.
No to pomaga na pewno, jeśli chodzi o pracę. No ale w sumie tak rozmawiamy szerzej, no ale jeśli by mnie ktoś zapytał tak wprost, jeśli chodzi o wąską technologię już w PHP wracając, co w 2021 roku będzie jakby bardziej na topie, czy poczciwe Symfony, tylko w nowej wersji przystosowane do PHP 8, który właśnie wyszedł, czy na przykład jakieś inne frameworki. No tutaj się trzeba zastanowić, no bo jest to taka mała trochę różnica między Polską a rynkiem światowym, dlatego że w Polsce wciąż, jeśli chodzi o oferty pracy, to bardzo dużo szuka się Symfonów.
Symfony.
Symfony nawet developer są takie stanowiska.
Bo jest bardzo dużo projektów na tym postawionych, no i nowe też się stawiają, no bo przecież Symfony też się rozwija, ciągle wychodzą nowe wersje i adaptują do nowych rozwiązań, nowych technologii, na przykład właśnie do PHP 8. I to będzie dalej jakby żywe, ale jeśli ktoś, nie wiem, nie lubi się z Symfony, <laughs> albo nie wiem, wydaje mu się, że jest to zbyt skomplikowane dla niego i szuka innych rozwiązań, no to myślę, że też warto się przyjrzeć Laravel, ze względu na to, że światowo bardzo nawet wyprzedził popularnością na GitHubie Symfony. No ale w Polsce wciąż jednak nie jest to aż tak popularne. Owszem,
Jeśli mamy patrzeć przez ofertę pracy, no to jednak Symfony, nie?
tak. Owszem, zdarzają się oferty takie typowo już właśnie, nie wiem, Laravel developer, no ale jest tego znacznie mniej. Tutaj też warto wspomnieć, że jeśli ktoś myśli o zmianie pracy, o stanowiskach i tak dalej, to jeśli naprawdę zależy nam na dużych widełkach, dużych pieniądzach, to warto poszukać sobie pewnej niszy. Na przykład ostatnio widziałem takie ogłoszenie, gdzie ktoś poszukiwał specjalisty do rozwijania projektu, który był napisany w Zendzie dwójce, czyli no ładne lata do tyłu, widocznie nie była podnoszona wersja i projekt trzeba utrzymywać. To już jest taka wąska nisza, bo nie dość, że Zend, który no popularnością nie jest już jakby na topie, to jeszcze stara wersja, więc to jest duża nisza i ktoś wchodząc w to no będzie musiał się liczyć z tym, że gdzieś oprócz tego będzie musiał być jeszcze na topie, szukać sobie zajęcia, gdzie będzie rozwijał się w tych bieżących technologiach, no to tam rzeczywiście są duże pieniądze.
Tak. To jeszcze starsza wersja. Tak.
To są już widełki no bardzo powyżej 20 netto na miesiąc, więc to już są fajne pieniądze. No ale to już jest takie bardziej dla osób, które są świadome jakby w tej branży, wiedzą, czego chcą, no i nie początkują, no bo to też nie wiem, czy dałoby się teraz wejść od juniora w starą wersję Zenda, no raczej to byłoby mocno, mocno, mocno trudne.
No ciężko.
No poza tym też to są tego typu oferty, gdzie ktoś jest właśnie jakaś odrębna technologia już trochę jakby przestarzała, no to zazwyczaj są poszukiwani tacy doświadczeni deweloperzy, którzy już w tym robili, dokładnie.
Tak, którzy już coś z tym robili. No nikt też na początku nie uczy się starszej wersji, nie? No bo raczej każdy się uczy tych najnowszej.
No bieżącej, nie?
Ewentualnie jedna do tyłu, jeśli w czasie jego nauki się zmieniła wersja.
No tak, <laughs> zależy jak długo.
Nie? I nie zdążył przyswoić nowości, ale to na bieżąco, nie?
No to też właśnie nie jest takie straszne, bo tak jak ktoś może pomyśleć, że kurczę, no to nie to, że się muszę nauczyć, nie wiem, języka, frameworka, wzorców, to jeszcze potem muszę wersję na bieżąco, no to tak to tylko strasznie brzmi. Jeśli deweloper programuje na bieżąco, pracuje, to tak naprawdę te nowe wersje, to on sobie przeczyta artykuł czy Co tam nowego jest i on już to czuje, bo to nie są zmiany takie, że nagle wywracamy wszystko do góry nogami, tylko są takie usprawnienia, które nawet często wychodzą naprzeciw jego trudnościom.
Tak.
Nie wiem, coś było uciążliwe, coś niefajnie działało, to tak naprawdę tą wersji jest to rozwiązane. No albo są, nie wiem, przystosowane, wychodzi nowa wersja PHP czy MySQL-a, no to wiadomo, że framework no, update'uje, żeby być cały czas na bieżąco, no bo im nowsza wersja, tym bezpieczniejsza, tym wydajniejsza.
No, żeby nie zaciągać długu technologicznego, to przede wszystkim, bo potem ten dług czasem potrafi przeszkadzać. Nie?
No tak, dokładnie.
No ale ciężko jest prowadzić projekt, w którym nie ma ani grama długu technologicznego. Zawsze coś gdzieś nie da rady, żeby go utrzymać, jeśli jest faktycznie długofalowy projekt.
No jeśli to jest długofalowy projekt, to naprawdę ciężko.
Nie, nie mówię o króciutkich projektach, nie? Ale długofalowy projekt jednak ciężko jest.
No bo to jest, jeśli to jest szybka apka robiona w miesiąc, no to
No co się nie zdąży wersja zmienić.
dokładnie <laughs> to już jest projekt, no chyba że jest rozwijany, no to wtedy też trzeba, no to zawsze to jest taka, no jakby bolączka projektu, czy poświęcić czas na update, ile on będzie kosztował i tak dalej, czasu i jak będzie kosztowny też dla aplikacji, dla programisty.
<laughs> Jak się już zmieni, to już jest apka zamknięta, nie? Tak.
No czy jednak odpuścić już, no tylko że to jest tak, że jak w pewnym momencie odpuścimy, no to potem się to nawarstwia, tak? Czyli jeśli mamy w perspektywie rozwój projektu ciągły, no to jednak warto, naprawdę warto update'ować go do najnowszej, najświeższej wersji. To nawet w WordPressie przecież jest zalecana aktualizacja co wersję, nie? Żeby nie zostawać, szczególnie, że WordPress jest no jakby mocno narażony na ataki, no bo jest popularną platformą i
A propos WordPressa. Są też WordPress deweloperzy, którzy się specjalizują tylko i wyłącznie w WordPressie i wbrew pozorom nie jest to taka nisza, ponieważ jest bardzo dużo blogów. No teraz nie wiem, każdy ma jakiegoś swojego bloga i potrzebuje osoby, która mu to będzie nie tyle prowadzić, ale co mu to poskłada po prostu. Niby WordPressa da się wyklikać, ale jeśli chcemy już coś customowego, no to jednak tam potrzebujemy dewelopera.
no tak, i nawet dla dewelopera takiego, który jest, nie wiem, nawet wymiataczem, robi fajne projekty, nie wiem, przyswoił sobie jakiś framework, przesiąść się na WordPressa i no to musi poznać po prostu ten system, jak on działa. To wcale nie jest takie oczywiste, bo to też jest trochę odmienna jakby idea podejścia do aplikacji, więc no, jeśli kogoś to interesuje, to jak najbardziej oferty pracy będą na pewno.
Tak. Ale czy to jest trend? Chyba nie. <laughs>
<laughs> No, dla nas nie. No nie chciałbym być WordPress deweloperem jednak. Takie podjąłem decyzję w mojej karierze zawodowej, że wyszło, że nim nie jestem. No i na razie nie chcę tego zmieniać, nie? Może kiedyś. No i na koniec w sumie możecie się zastanawiać, dlaczego podjęliśmy taki temat o zmianie pracy, o jakby rynku pracy, o trendach.
Czemu się właśnie kierowaliśmy głównie rynkiem pracy, a nie gwiazdkami na przykład na GitHubie?
No na przykład.
Bo jakby deweloper, programista tak naprawdę powinien być na bieżąco z trendami i z technologią, w której pracuje, nie tylko wtedy, kiedy chce zmienić pracę i szuka, dobra, to co ja powinienem umieć, żeby teraz znaleźć pracę.
Wtedy to już jest za późno zazwyczaj.
Dokładnie. Tylko powinien być jakby na bieżąco cały czas. Są na to różne drogi. Można sobie zasubskrybować różnego rodzaju newslettery, które podrzucają nam na przykład co tydzień fajne artykuły z nowinkami, z technologiami. Zresztą ja to polecam. Chyba, nie wiem, każdy deweloper tak robi, nie wiem.
Tak.
Tak mi się wydaje. To jest naprawdę fajna droga. Wtedy masz takie szybkie strzały, nie trzeba wertować wielu stron, tylko są szybkie strzały. O, to fajnie, to mnie interesuje, to sobie przeczytam. I gdzieś tam zawsze sobie można przyswoić, że coś jest fajnego. No a jeśli nas zainteresuje, no to wiadomo, wtedy już sięgnąć tam po dokumentację, czy po jakieś tutoriale do czegoś, co nas tam akurat zaciekawiło. I wtedy cały czas jesteśmy na bieżąco, mimo że pracujemy w projekcie, który no, może być, nie wiem, autorskim jakimś tam tworem, który no nie ma rozwoju społeczności. No ale fajną też taką drugą opcją jest właśnie śledzenie sobie rynku pracy i wymagań rynku pracy, czyli interesuje mnie na przykład, nie wiem, Python developer stanowisko, wchodzę sobie na 5 pierwszych ogłoszeń, które napotkam i widzę, jakie są wymagania, czyli już automatycznie wiem, co powinienem umieć, czy się coś zmieniło, czy to wykracza poza moje umiejętności, czy wręcz przeciwnie, może nawet się nie zorientowałem, że aspiruję już do seniora, bo w informatyce tak naprawdę w programowaniu no nie jest ważny tak czas,
Tak. Tak. Doświadczenie tak naprawdę.
jak doświadczenie, nie? I czasem nie jesteśmy świadomi tego, czy jesteśmy już mindem, czy seniorem, to czas tak naprawdę na to nie wpływa. Można programować 10 lat i wciąż być mindem i nie aspirować do seniora, dlatego że się nie rozwijało, nie robiło się twórczych projektów kreatywnych, a wręcz przeciwnie, można po 2 latach już tak się zgłębić, że już jest takim solidnym mindem, nie?
Tak.
Więc to jest bardzo płynne, dlatego śledzenie wymagań jest fajnym jakby krokiem. Polecamy naprawdę, bo to też pokazuje, jak stoimy z wiedzą.
Tak, to jest chyba klucz, żeby być atrakcyjnym na rynku pracy. No bo to nie jest tak, że nauczymy się języka i jest okej, zawsze znajdziemy pracę, bo czasem trzeba jeszcze coś umieć, jakiegoś frameworka dodatkowego, czasem ktoś potrzebuje jakiegoś egzotycznego frameworka, no bo jakiś deweloper tam się kiedyś porwał na coś, nie? I dalej to jest utrzymywane i rozwijane, więc warto śledzić, czego dużo jest na rynku i co warto iść i czego się warto uczyć w nowym roku, nie?
I to nie tylko atrakcyjność na rynku pracy, tylko też atrakcyjność dla nas samych, bo skoro jakby widzimy, że w piątym, szóstym, siódmym, ósmym ofercie pracy wciąż pojawia się jakaś technologia, której my nie umiemy, to znaczy, że coś tutaj gdzieś zostało pominięte przez nas, nie?
Tak. No chyba, że nas totalnie nie interesuje, nie? Ale
No, dokładnie. Ale jeśli też rynek jakby tego potrzebuje, to znaczy, że to się sprawdza, że warto tę technologię przyswoić sobie, no bo w nowym projekcie może warto by ją było jednak wykorzystać, mimo że jej nie umiem.
tak.
A jeśli jej nie umiem, no to zawsze będę nie, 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 nie róbmy tego, nie? No i to się tak ciągnie. A to ma przecież wpływ na projekt później, nie? Więc jak najbardziej polecamy.
No, w temacie trendów technologicznych, no to myślę, że chyba wszystko.
Serdecznie dziękujemy za uwagę. Przypominamy, że jesteśmy też dostępni na YouTubie od niedługiego czasu. A tak to standardowo można nas posłuchać na Spotify, Apple Podcast oraz na naszej stronie. Trzymajcie się serdecznie. Cześć!
Cześć!